System, system, system. This automated train, automated train, automated train, train, train.
Chcesz arbuza?
Musisz jutro komputer zawieźć do naprawy, musisz go zawieźć.
Co?
Jest uszkodzony komputer znowu.
Co ty pieprzysz, ja cię zawiozę.
Uszkodzony jest komputer, sterowniki mam nie...
Wyłączyłeś?
Tak, odsuń się. Sterowniki mam, żadna gra mi się nie uruchamia, to jest po pierwsze, a po drugie komputer się tak tnie, że tego się nie da.
Nie krzycz, głuchy nie jestem.
Komputer się...
Wyłączyłeś głos?
Tak, włączyłem. Nie, głos nie włączyłem.
To wyłącz.
Włącz ekran.
Wyłącz głos. Chcesz arbuza?
No chcę. No i gra mi się włączyła, zajebiście. Ja pierdolę! Mam uszkodzony komputer. Dzisiaj nie zrobimy live'a do końca. No i gra mi się wyłącza, kurwa mać.
Nie drzyj się.